Ostatni dzień lutego był zarazem pierwszym dniem pracy nowego dyrektora Szpitala Powiatowego w Skarżysku-Kamiennej, którym został urodzony w Kielcach, a zawodowo związany głównie z Lublinem Maciej Juszczyk. W połowie lutego zarząd powiatu rozstrzygnął nabór na stanowisko dyrektora szpitala, a Maciej Juszczyk był jednym spośród 5 kandydatów zainteresowanych jego objęciem. Pierwszy dzień pracy nowego dyrektora szpitala rozpoczął się intensywnie. Najpierw odbył spotkanie z ordynatorami i kierownictwem szpitala, potem obejrzał blok operacyjny, a następnie razem ze starostą Michałem Jędrysem, wicestarostą Waldemarem Mazurem i dotychczasowym dyrektorem Andrzejem Dębowskim wziął udział w konferencji prasowej. Była ona okazją do zaprezentowania mediom osoby nowego dyrektora. Zanim jednak oficjalnej prezentacji dokonał wicestarosta Waldemar Mazur, głos zabrał starosta Michał Jędrys.
Przed panem nowym dyrektorem naprawdę bardzo duże wyzwanie. Wiemy, że szpital ma kłopoty, problemy finansowe może bardziej. Kwestią jest zarówno sprawa bieżąca, jak również kwestie kontraktacji usług z Narodowym Funduszem Zdrowia. Zakończył się pewien etap kontraktacji i trzeba jak najlepiej te kontrakty wykorzystać po to, aby kondycja finansowa szpitala uległa poprawie. Nad tym, mam nadzieję, będzie się skupiać nowo wybrany pan dyrektor. Poprzednie zarządy szpitala to państwo znacie, to już jest czas przeszły. Stoimy na trochę nowym etapie. Ten etap to właśnie nowy sposób podejścia, nowe zarządzanie szpitalem. Mamy nadzieję, że będziemy współpracować zarówno jako zarząd powiatu, jak również Rada Powiatu oraz cały personel szpitala. Póki co <clears throat> przekazanie obowiązków, zapoznanie się ze strukturą organizacyjną, z funkcjonowaniem bieżącym szpitala i za, mam nadzieję, 2-3 miesiące poznamy już jakby propozycję, którą przedstawi pan dyrektor, do czego się zresztą zobowiązał, propozycję dalszego funkcjonowania tej jednostki.
Kim jest Maciej Juszczyk? To specjalista w dziedzinie zarządzania w służbie zdrowia, gruntownie wykształcony.
Dyplom studiów wyższych uzyskał na Wydziale Pedagogiki i Psychologii w KMCS-ie w Lublinie. Ponadto ukończył podyplomowe studia w zakresie zarządzania i administracji oraz podyplomowe studia w zakresie zarządzania zasobami ludzkimi.
Posiada tytuł doktora nauk medycznych w zakresie biologii medycznej, który uzyskał w Katedrze Zarządzania i Ekonomiki Ochrony Zdrowia II Wydziału Lekarskiego Akademii Medycznej w Lublinie. Główne miejsca pracy: zaczynał karierę jako kierownik działu administracyjno-gospodarczego w Państwowym Szpitalu Klinicznym nr 4 w Lublinie. W roku 93-96 został kierownikiem do spraw realizacji projektu informatyzacji tegoż szpitala, obsługującego część medyczną. W roku 2001 został pełnomocnikiem rektora Akademii Medycznej w Lublinie do spraw monitoringu szpitali klinicznych w Lublinie. W 2008 został dyrektorem do spraw pracowniczych szpitali klinicznych.
Ważny punkt w karierze Macieja Juszczyka stanowi utworzenie w 2007 roku, a następnie kierowanie Stomatologicznym Centrum Klinicznym działającym przy Akademii Medycznej w Lublinie. Warto odnotować, że był również zastępcą dyrektora Krajowego Centrum Szkolenia Kadr Sądów Powszechnych i Prokuratury w Warszawie, powołany na to stanowisko przez ministra sprawiedliwości.
Ponadto pan dr Maciej Juszczyk na zlecenie władz Wyższej Szkoły Ekonomii i Prawa w Kielcach zorganizował w 2008 roku Wydział Nauk o Zdrowiu, kształcący na 6 kierunkach medycznych i 5 fakultatywnych studiach podyplomowych. W pierwszym okresie funkcjonowania był dziekanem tego wydziału.
Stanowisko dyrektora szpitala przez ostatnie 8 miesięcy należało do Andrzeja Dębowskiego, który jednak od samego początku podkreślał, że nie chce tej funkcji pełnić na stałe. Teraz już jako zastępca dyrektora do spraw lecznictwa Andrzej Dębowski dziękuje wszystkim za współpracę, a nowego dyrektora zapewnia o swoim wsparciu.
Ponad 8 miesięcy pełniłem funkcję dyrektora naczelnego. No i nadeszła ta chwila. Myślę, że w sposób naturalny powrócę na stanowisko zastępcy do spraw lecznictwa i będę wspierał nadal pana dyrektora w realizacji swoich działań. Będę służył radą i doświadczeniem, jakie zdobyłem w ciągu 3 lat bycia zastępcą na tym stanowisku. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim, którzy pomagali, którzy przyczynili się do tego, że Że z trudem, bo z trudem, ale bardzo często sytuację udawało się ratować i szpital funkcjonuje z punktu widzenia pacjenta w sposób taki, jakie pewnie ma oczekiwania, bo nie ma żadnych zaburzeń do tej pory dostaw czy przyjęć. Pewne sprawy są w realizacji, jak choćby nie mam jeszcze odpowiedzi na odwołanie do prezesa Narodowego Funduszu Zdrowia w sprawie losów oddziału kardiologii. Myślę, że te sprawy z pierwszym kwartałem tego roku się rozstrzygną. Mam nadzieję, że z korzyścią dla szpitala, a obiecuję, że ze swej strony dołożę wszelkich starań, aby tak właśnie było.
Szpital, którym pokieruje dyrektor Maciej Juszczyk, jest w trudnej sytuacji finansowej. Jego zadłużenie sięga ponad 35 milionów złotych. Są też inne problemy wymagające szybkiej interwencji, jak chociażby uregulowanie sprawy oddziału kardiologii, który od stycznia tego roku nie ma kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia. Tymczasem oczekiwania zarządu powiatu wobec nowego dyrektora są duże. Starosta Michał Jędrys w pierwszej kolejności spodziewa się uporządkowania finansów szpitala i widzi dyrektora Juszczyka jako menedżera, który będzie skutecznie zabiegał o środki na rozwój i poprawę działalności szpitala. Co na to nowy dyrektor?
Jak gdyby to jest w naturze człowieka, że trzeba się podjąć wyzwania, które zostało wskazane. I ja się nie obawiam współpracy z ludźmi, nie obawiam się tego, że jest takie zadłużenie. Dzisiaj tak naprawdę niewiele jednostek służby zdrowia jest takich, które mają ten bilans dodatni. Rzeczą najistotniejszą w funkcjonowaniu tej jednostki jest właśnie dobro pacjenta. To pacjent jest najważniejszy. To ludzie, którzy tutaj pracują, są bogactwem tej instytucji, ale ja nie ukrywam, że ja na to wszystko będę patrzył przez pryzmat działalności ekonomicznej, bo to jest rzecz najistotniejsza w sytuacji, kiedy stan konta jest taki, jaki Państwo znacie. Wobec powiedzieć tak, że chciałbym wykorzystać, tak powiem, swoje możliwości, swoje kontakty do tego, żeby uruchomić nowe specjalności, których akurat w Skarżysku nie ma, a które mogą przynosić korzyści finansowe.
Specjalności, o których mówi dyrektor Juszczyk, to m.in. chirurgia szczękowo-twarzowa, neurochirurgia, neuroortopedia i okulistyka.
Proszę Państwa, dzisiaj pacjenci przyjeżdżają za lekarzem. Jeżeli jest lekarz, jeżeli się wykonuje pewne usługi medyczne, to pacjent przyjedzie z każdego miejsca. I jeżeli jest przekonany do tego, że i ma gwarancję, że ta usługa zostanie wykonana jak najlepiej.
Dlaczego nie ma w Skarżysku okulistyki? Na przykład.
Szczegółowy program i propozycje dla Szpitala Powiatowego w Skarżysku-Kamiennej dyrektor Juszczyk przedstawi zarządowi powiatu w ciągu 3 najbliższych miesięcy.